Cześć, ja jestem Skif, a to właśnie dzisiaj oglądacie odcinek Zagrajmy w Tom Hero Dash. No cóż, właśnie teraz musimy uratować tamtego Gingera teraz. Więc wejdziemy tutaj. I tutaj zbudujemy. I tutaj jest Hank. Dobrze, co będzie dalej? Walka z bossem. I musimy uratować właśnie tamtego Gingera. Dobrze, musimy tutaj przeskakiwać, żeby w nas nie trafił. On tylko trafia samymi pudełkami. Dużo trafia pudełkami, a mniej ściany. Dobrze, więc tutaj przeskakiwamy i uderzamy. Dalej szybko, szybko. Jeszcze raz to zrobię. A, uwaga, uwaga! O nie! Muszę uważać. O nie, o nie, o nie. Hmm. Mhm. Dobrze, przeskakiwamy dalej. Dalej uderzamy. Dobrze, otwieramy, otwieramy. O nie, no, znów uciekł. Dobrze. Przeskakiwamy. Znowu promień puszcza. Znowu przeskakiwamy. I otwieramy, żeby uratować szybko Gingera. I udało nam się. Udało nam się. I, I Ginger też stał się superbohaterem. Dobrze. Odblokowaliśmy jakiś nowy etap. Bena musimy jeszcze uratować. Jaką ma moc, może biegać. Dobrze, ten odcinek może zakończyć. Dobrze, jeśli chcecie łapkę do góry, to proszę bardzo subskrybujcie kanał. Pa!